Dobra, dodać. Jak dodajemy, robimy matmę, matematykę, to Rosjanie. Ta czynność to dobawić, dobawić, czyli bawi się, jeszcze musisz dobawić, żeby dodać. Dobawić. Szwedzi mówią lägg till, czyli dosłownie przyłożyć do czegoś, położyć przy czymś. Lägg till. Pisze się L, A umlaut G, G i potem to drugie jest to till. Till to jest taki ich odpowiednik zarówno niemieckiego nach, jak i angielskiego until. To jest spokrewnione. Niemcy mówią po łacinie bardziej addieren. I to jest ciekawe, bo Niemcy zazwyczaj w XIX wieku Niemcy pozbyli się prawie wszystkich makaronizmów, prawie wszystkich łacinizmów, a akurat tutaj mają jako jedyni Germanie łacinizm, addieren. Holendrzy robią to samo co Szwedzi, tylko oni nie przykładają do, tylko przykładają przy. Jest bijzetten. Bijzetten. Ci lägg till, lägga till, a ci bijzetten. Anglicy add, czyli dosłownie to samo co Niemcy, tylko krócej. Francuzi ajouter, ajouter, Hiszpania añadir, to nie to ma to takie z tym España eń. Añadir. Włosi aggiungere i giungere to jest zawsze coś z łączeniem, więc to jest przyłączenie do czegoś. Czyli oni tyle przykładają bijzette i nie lägga till, tylko aggiungere, czyli łączą. Tsukeru, tsukeru po japońsku.